25 marca 2015 roku spotkaliśmy się w restauracji ratuszowej na konferencji prasowej, która miała na celu podpisanie kontraktów z Tobiaszem Musielakiem, przedłużenie kontraktu. Tak jak na turnieju bowlingowym zapowiadałem, ten kontrakt został podpisany. Jak i do naszego SmakMak Teamu dołączył kolejny młody zawodnik Leszczyńskiej Unii, Bartosz Smektała. Umowami związaliśmy się rocznymi z bardzo mocnym nastawieniem, żeby godnie reprezentowali firmę. No i wiążemy z nimi bardzo, bardzo świetlaną przyszłość.
Współpraca z firmą SmakMak rozpoczęła się przed sezonem 2014. Po niezbyt długich rozmowach doszliśmy do porozumienia dotyczącego świadczeń reklamowych dla nich, a także warunków finansowych, które wesprą rozwój kariery Tobiasza Musielaka. Co nas najbardziej cieszy, to nie tylko trzymanie się stricte umowy, to wiele różnych akcji, które podejmowaliśmy na Facebooku, akcji też związanych z naszymi sponsorami, wiele fajnych inicjatyw, chociażby turniej bowlingowy. To wszystko cieszy, że nie zamykamy się w stricte, my wam reklamę, z drugą stronę my wam pomagamy, a to wszystko starza się nam na bardzo, bardzo fajny obraz współpracy. Życzyłbym sobie, żeby każdy żużlowiec mógł liczyć na takie wsparcie, jak my możemy liczyć na firmę SmakMak.
W zeszłym roku byliśmy bardzo zadowoleni z tej współpracy. Myślę, że można być jeszcze bardziej zadowolonym, ponieważ nasze relacje prywatne również stale są ocieplane. Firma SmakMak nadal wyraża chęć współpracy z Musielak Racing. W tym roku również podpisali umowę z Bartkiem Smektałą. Po wcześniejszych wywiadach środowiskowych, komu by mogli ewentualnie zaufać, daliśmy kierunek tutaj Bartka Smektały i myślę, że to nasze smakmakowy team się być może jeszcze poszerzy.
No, ja mogę dodać tylko, że jestem jak najbardziej zadowolony, że doszło do skutku nasze spotkanie, podpisanie umowy i w sezonie 2015 firma SmakMak będzie mi pomagać. I bardzo chciałbym z tej okazji podziękować, że do tego doszło. No i tak jak powiedział Tobiasz, no, będziemy taki tworzyć smakmakowy team.